Skąd pan jest, panie Janku?
Katowice.
Dobra.
Pozdrawiam Katowice.
Dziękuję. E, tak tytułem wstępu. Panie Januszu, trzeba panu przyznać, że pan zawsze potrafi przyciągnąć uwagę swoim zaangażowaniem, że pan dbał o Polskę, żeby była suwerenna w czasie rządów PiS. Ja podziwiam bardzo, jak pan skutecznie stawiał na swoim, bo to jest duża sztuka. Pan ma dar e, do tego, żeby być przywódcą i tego panu życzę na dalsze lata.
A pytanie?
E, I pan...
<laughs> Chyba że, chyba, że miały być tylko życzenia, to w takim razie rozumiemy.
No nie no, ja jestem po prostu bardzo zdumiony tym, jak pan Janusz no, dbał o Polskę, żeby była suwerenna i no, pilnował wszystkiego, ale muszę państwu powiedzieć, że żartowałem, bo tak naprawdę moim pytaniem do pana Janusza jest takie.
Okej.
Janusz, czy wiesz, jakie są różnice między płodozmianem a monokulturą? I to jest właśnie pytanie, żebyś udowodnił to, czy rzeczywiście znasz się na rolnictwie, czy po prostu zostałeś tam wsadzony, mówiąc kolokwialnie, dlatego że po prostu byłeś znajomym kogoś ważnego, jak pan redaktor Mazurek gdzieś tam chwilę temu mówił. Pytanie jeszcze raz, Janusz, jakie różnice są między płodozmianem a monokulturą i jakie to ma znaczenie dla ochrony gleby? Słucham.
Już sobie wyobrażam teraz Władysława Kosiniaka-Kamysza, który jest ministrem obrony narodowej, który jest przepytywany z tego, jak jest zbudowana haubica czy czołg. Ja akurat jestem zwolennikiem tego, żeby oceniać ludzi po tym, co robią, a nie co. Powiem otwarcie, powiem otwarcie, nie znam, nie znam się na wielu szczegółach dotyczących rolnictwa, ani innych obszarów i tak dalej.
Czy pan nie potrafi powiedzieć, że się pan na tym nie zna? Ja nie potrafię nawet powtórzyć tego pytania. Jestem za głupi na to. Ale jest usatysfakcjonowany.
No bo jak to jest możliwe, panie, panie redaktorze Robercie, ja panu przyznaję pełną rację, bo on, on się po prostu kompromituje, no ludzie, no o, co, o czym my w tym momencie mówimy?
No.
Pan mu zadaje naprawdę trywialne, proste pytania, a on po prostu retoryką e, pisowską, czy nawet tej suwerennej Polski próbuje po prostu odejść od meritum i za każdym razem, jak pan w tym momencie jest pytany, pan zmienia notorycznie zdanie.
No.
I czy to jest szacunek dla, dla, dla pana ludzi? Czy pan myśli, że pan swoją pisowską propagandą będzie mógł e, mówić ludziom jakieś pierdoły i, i wodolejstwo? To nie jest szycie na antenie, żeby w tym momencie mówić byle co, czy jakiś generator słów jak Morawiecki. Pytam pana jeszcze raz, jakie są różnice między płodozmianem a monokulturą i jakie to ma znaczenie dla ochrony gleby? Odpowiedz proszę.
Dobrze.
Przepraszam, trafił Janusz na kamień.
Nie, nie, no nie, nie. No nie, no trafię na kamień.
Sorry.
No, umówmy, umówmy się.
No nie. Kto mieczem wojuje, od miecza ginie.
Nie, no to ja mogę, ja mogę, ja mogę, ja mogę.
Stał pan i wrzeszczał. Nasz słuchacz podniósł głos. Nie zna się pan, nie wie się, nie wie pan, kompromituje się pan.
Nie, oczywiście, to zapytajmy, zapytajmy się wiceministra Kołodziejczaka. Yy, odpowiedzi na to pytanie, na pewno na to pytanie odpowie.